Witamy. Zapraszamy Was na kolejne zajęcia, warsztaty kwantoterapii. Odbędą się 27-28 marca tego roku w Sopocie i trochę w Oliwie oraz na kolejne warsztaty w Krakowie 24-25 kwietnia. Też piękne miejsce, tak jak i tutaj. Czego będziemy się uczyć? Na warsztatach przede wszystkim nauczymy się pracy z energią. Wysyłania energii na odległość, diagnozowania, kierowania energią. Energia jest oczywiście po prostu energią, nie jest ani dobra, ani zła. Zależy, co z nią zrobimy, zależy, jakie mamy przekonania, z tym też będziemy pracować, by zmienić na pozytywne, by łatwiej kierować, lekko. Będą osoby jasnowidzące, więc towarzystwo wspaniałe. Będziemy się kontaktować również z przestrzenią taką pozazmysłową, daleko, na odległość również będzie praca wysyłania energii, diagnozowania, oczyszczania, kierowania po prostu energią. Tam, gdzie skierujemy swoją energię, jeśli dodamy do tego fajny oddech, trochę emocji, wizji. Lustro to nie tylko wizja, lustro to też uczucia, smaki, zapachy. O tym czasem zapominamy, że tylko lustro niby odbija to, co widzimy, a to nie wszystko. Jest jeszcze tego więcej, są inne przestrzenie. Nauczymy się też pracy wahadłami, energią rodową. Trzeba się troszeczkę oczyścić, żeby fajniej płynęło w nas. Będą również ćwiczenia qigongu. Będzie piękna medytacja, odnalezienie swojego przewodnika, znalezienie swojej drogi. Diagnoza oczywiście każdej osoby, która będzie tutaj. To, co ma, to z czym łatwiej pracować, tu, gdzie są jej zalety, z czym jej łatwiej. Każdy pracuje troszeczkę inaczej. Jeden widzi, drugi słyszy, trzeci czuje. Mamy też mieszane zmysły. Będziemy kierować też energią biznesu. Oczywiście w dobrym celu, by kogoś nie pozbawiać pieniędzy. Im więcej mają inni, tym więcej mamy my.
Tak trzeba podchodzić i taka jest prawda, bo zawsze za wszystko się płaci. Jeżeli ktoś robi coś złego, to też potem go dziwnie spotyka coś złego. A po co? To nie jest tego warte. Praca dla bliskich, dla zdrowia, dla bezpieczeństwa. To tak jak u Carlosa Castanedy, ten przewodnik nas prowadzi. On może być niewidoczny, ale unikamy wtedy strat energii. Energia przede wszystkim nie potrzebuje strat. Każda krytyka, każda ocena, każde nieuszanowanie, również przodków, również związków, również tych ludzi, z którymi byliśmy, coś robiliśmy. Z nich się przecież składamy, z tych przeżyć, z tych przekonań. Potrzeba za każdym razem przyjąć odpowiedzialność. Jeżeli przyjmiemy odpowiedzialność, możemy dalej coś robić ze swoją mocą. Będziemy docierać do swojej mocy, każdy do własnej, ale również też w grupie. Dalej pragniemy stworzyć przynajmniej grupę kilku osób, może więcej, jasnowidzących, które pomagają również na odległość. Wszystko jest energią. Można ją pięknie pokierować, można osiągnąć te właśnie dobre cele, szczególnie w tych takich, nazwijmy to trochę trudniejszych czasach. Zmiany czasem bolą. Więc teraz przyszedł taki moment, że musimy dużo, dużo zrobić. Jest coraz więcej świadomych ludzi, również bardzo młodzi, fajnie pracują energią, czują, wiedzą, widzą, rozumieją. To cieszy. Wiek oczywiście nie ma najmniejszego znaczenia. Znam osoby dużo starsze i też pięknie pracują energią. Zapraszamy na warsztaty. Więcej informacji na Facebooku, na stronie www.kwantoterapia.pl. Dzwońcie, wysyłajcie maile. Zapraszamy, do zobaczenia.